Dzisiaj w cyklu Dom tworzony przez Ducha będzie nam towarzyszyć Maryja. Będziemy mówić o Duchu, który jest pocieszycielem. Właśnie w osobie Maryi szczególnie objawiło się to, w jaki sposób Duch pociesza. Bo Maryja pocieszała nie tyle swoją mocą, jakimiś swoimi zasobami, tylko pocieszała z powodu tego, że otworzyła się na Ducha Świętego. To Duch Święty w niej pocieszał. Skąd wiemy, że ona jest szczególnie matką pocieszy- pocieszenia, tak jak mówimy w Kościele katolickim, na nią, na Maryję, to jest jeden z jej, tytu- z jej tytułów. Z tego względu, że ona w szczególny sposób doświadczyła cierpienia. To ona w dziewiętnastym rozdziale Jana, o tym czytamy, stała pod krzyżem i patrzyła, jak jej syn składa ofiarę za zbawienie świata. Patrzyła na śmierć swojego syna. W straszny sposób doświadczyła cierpienia i jest dla nas wsparciem w tych momentach, które dla nas są cierpieniem, które są dla nas jakimś trudnym doświadczeniem. Myślę, że każdy z nas coś takiego doświadczył, a niektórzy wręcz rzeczy strasznych, tragicznych doświadczyli. I w tym wszystkim jesteśmy zaproszeni do przyjęcia Ducha. Do przyjęcia Ducha, który prawdziwie pociesza, tak jak pocieszył Maryję. Ona nie miała w sobie nienawiści, nie miała w sobie y, grzechu i nie prowadziło jej to doświadczenie cierpienia do rozpaczy. Miała dar, byśmy powiedzieli, przebaczenia. I to jest coś bardzo istotnego, co potrzebujemy zarówno w naszym wnętrzu, jak i potrzebujemy w relacjach z innymi. Pewnego przebaczenia, żeby w nas dokonało się harmonijne dzieło, harmonijny wzrost. I tak, kiedy mówimy o przebaczeniu, to potrzebujemy przebaczać tym, których gdzieś tam spotkaliśmy, gdzieś kiedyś spontanicznie, a którzy nas zranili. Potrzebujemy przebaczyć naszym bliskim, którzy nas zranili, a z pewnością takie rany nosimy, każdy z nas, i potrzebujemy stanąć w przebaczeniu wobec naszych bliskich. Tutaj warto zaznaczyć, że nie chodzi o to, że ktoś, kto nas zranił, nagle musimy go kochać, uwielbiać, przytulać i już być best friends, najlepsi przyjaciele. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby przynajmniej nie żądać odwetu, nie życzyć komuś źle, a życzyć dobrze, życzyć błogosławieństwa. Ale nie musimy wchodzić nawet w relację z tą osobą, tylko przebaczyć, żeby nie tyle zrobić jakiś obowiązek religijny, ale pokazuję na siebie, żeby ściągnąć z siebie jakąś blokadę, żeby dla siebie przebaczyć, żeby siebie uwolnić od tego. Po to jest nam potrzebne przebaczenie.
I wreszcie warto przebaczyć samemu sobie. To jest bardzo trudne. Czasem najtrudniejsze, żeby sobie przebaczyć. Ale warto okazać sobie łagodność, warto okazać sobie ciepło, tak jak w tym kominku, w tym fotelu, w tym swetrze. Okazać sobie ciepłość, czułość i wybaczyć sobie samemu. Stanąć w prawdzie wobec siebie, tak jak Bóg na nas patrzy i przebacza. Tak my powinniśmy sobie przebaczyć. Tego potrzebujemy. Najpierw przebaczyć sobie, doświadczyć takiego pocieszenia w moim wnętrzu. Potem gdzieś też przebaczyć innym, przebaczać tym, którzy, których spotykamy. I doświadczać takiego uwolnienia i błogości tego, że trwamy w Duchu Świętym. Niech Pan nas prowadzi, tak jak prowadził Maryję w przebaczeniu i w pocieszeniu. Niech On tworzy z nas domy, żebyśmy w nas mieli dom, a potem mogli służyć innym tworzeniem dobrych relacji. Do zobaczenia na następnym odcinku. Radość i pokój w Duchu Świętym.